Za wielkie jest serce człowieka, by je można było zapełnić pieniądzem, zmysłowością lub zwodniczym, choć odurzającym dymem sławy. Ono pragnie dobra wyższego, bez granic i wiecznie trwającego, a takim dobrem jest tylko Bóg. Pokój i dobro, Maryja. To prawda, że za wielkie jest serce człowieka, aby je zapełnić niczym, by je zapełnić tylko tym, co zewnętrzne, zmysłowe, tym, co chwilowe, tym, co przemija. Dlatego my podczas Wielkiego Postu chcemy je zapełniać modlitwą, różnymi wyrzeczeniami, może jakimiś drobnymi, które są niezauważalne dla bliskich. Chcemy je zapełniać bez granic. A tym krokiem w zapełnianiu naszego serca jest chociażby najbliższe spotkanie modlitewno-formacyjne dla rycerzy Niepokalanej, dla czcicieli Maryi, które odbędzie się tutaj w Harmężach już w najbliższą sobotę o godzinie dziesiątej. Eucharystia, po niej konferencja, krótka modlitwa. Z racji pandemii oczywiście agapa będzie niemożliwa, ale kto może, to chociaż na tą krótką chwilę spotkajmy się, aby napełniać się we wspólnocie Bożym Duchem, którym napełniał się również nas, nasz ojciec Maksymilian Maria Kolbe.
I właśnie, aby to napełnienie się dokonywało. Teraz odmówmy dziesiątkę różańca. Także w tych intencjach, które przysyłaliście, od jutra już myślę na pewno powinno się udawać. Dzisiaj mikrofon, który się zepsuł, przyszedł do nas pocztą, kurierem, dlatego też już od jutra powinniśmy normalnie funkcjonować. A teraz te sprawy, intencje powierzmy Bogu przez ręce naszej kochanej Mamy Maryi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, <clears throat> błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Powierzmy siebie, bliskich, tych, te wszystkie nasze wspólnoty, które znajdują się na terenie diecezji bielsko-żywieckiej, jak i naszej ojczyzny. Powierzmy opiece Niepokalanej. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Święty Maksymilianie, módl się za nami. Raz jeszcze przypomnienie, w najbliższą sobotę o dziesiątej zapraszamy Was do Centrum Świętego Maksymiliana w Harmężach, gdzie rozpocznie się spotkanie modlitewno-formacyjne. Eucharystia o dziesiątej, po niej konferencja tutaj w klasztorze i zakończenie. I na ten czas trwania w Wielkim Poście, walki, przyjmijcie dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i dodam jeszcze, że na naszej stronie w w w kropka rycerstwo niepokalanej kropka p l są najnowsze materiały do pobrania, zarówno materiały formacyjne na miesiąc marzec, jak i materiały nowennowe właśnie na marzec u nas w Harmężach czternastego, w waszych parafiach pewnie w różnych dniach. Zapraszam do pobrania i przede wszystkim włączenia się właśnie w to duchowe przygotowanie do osiemdziesiątej rocznicy męczeńskiej śmierci Maksymiliana. Zostańcie z Bogiem. Pozdrawiam Was i do jutra. Miejmy nadzieję już normalnie w naszym studio. A teraz pozdrawiam z naszego biura Rycerstwa Niepokalanej. Zostańcie z Bogiem.